Nieprzygotowany. Zupełnie. W ogóle nieprzygotowany. Jakiś tytuł by się przydał do tej transmisji, bo jesteśmy z młodym na mijance. A, tylko zobaczę, czy mi a, działają, czy działa mikrofon, czy nie, bo mi się wydaje, że nic tu nie działa. A może działa. Możemy pogadać, jak się pojawią jakieś komentarze, to chętnie będę odpowiadał. A jeśli nie, no to sobie podziwiajcie koniec lata nad Odrą. Jestem w pobliżu portu, przy zakładach chemicznych Police. Fajnie by